I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your touch.
Hejka, w dzisiejszym filmiku chciałam wam pokazać wszystkie rzeczy mojego psa. I po prostu tutaj są podzielone na akcesoria spacerowe, pielęgnacyjne, smakołyki z miseczkami i zabawki. Czyli w sumie cztery kategorie. Nie mam tu wszystkich zabawek i wszystkich rzeczy, bo na pewno coś się gdzieś walają po domu, a ja o tym nie wiem w ogóle. Więc po prostu zaczynajmy od akcesoriów spacerowych, bo jest naj, ich naj, jest ich najwięcej. Zaraz i wam pokażę, ile ich jest. To są akcesoria spacerowe, tyle ich zabrałam. Ok, więc pierwszą rzeczą z góry to jest taka kurteczka Luśki i ona ma tutaj taką znaczkę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ona jest czarno-różowa, z chińskiej stronki, to jest chyba M K, nawet nie wiem. Nie, poprawka, to jest X L K. Ona po prostu ma tutaj u góry taki zamek, ten taki, wiecie, ten no zamek. Tutaj ma na dwa te karabinczyki na smycz. Równie dobrze można po prostu szelki nałożyć na tę, na tą kurtkę, jeśli się ma za duże na psa czy coś takiego, ale my po prostu mamy tylko kurtkę. Na początku Luśka nam się z niej wy, wyskakiwała, jakby to powiedzieć, uwalniała, ale już później się przyzwyczaiła, że ma tą kurtkę i już nie było z nią takiego problemu. Kolejną rzeczą tu to jest, to jest taka obroża czasami zrobiona, oczywiście Luśka jej nie nosi, tylko na jakąś taką osobę czy coś takiego, jest na guziczek. Nie wiem, tak sobie zrobiłam, bo mi się nudziło i nadal ją ma. Ja jestem miała nałożoną, ale tak na jakieś wyjście, czy na święta, czy coś takiego. No to to jest jakby prezent na jej święta, tak to ode mnie dostała, tak? I to jest po prostu z filcu, sorry za trzęsienie statywem. Jest zielono-czerwona. Potem jest takie z Pedigree, super, e, super pies i to jest właśnie Pedigree, taki woreczek, taki, takie coś na smakołyki. Tutaj jest takie coś, żeby to zacisnąć. Tutaj można sobie przyjąć do spodniej nerki, czy cokolwiek. Chodzi mi o taką nerkę, wiecie, taką, taką do noszenia, no nie, że na pas, czy coś takiego. Potem ma taki Luśka, taki komplecik. To jest taka obroża. No ją często nosi, jeśli chodzi, jeśli chodzi ze mną na spacery, no nie. Ja no mam właśnie taki klik. Dużo osób mówi, że te kliki się łamią, czy na przykład pies się od nich odpina, ale ona jest jak na razie grzecznym psem na tej obroży. Albo wie, że, albo nie wie o tym, że y, to się odpina, chociaż wątpię. Albo wie, ale nie chce mi robić na złość. No. I do tego to jej, tak jest taka smycz. Nie wiem, ile ona ma. Jakiś metr, nawet pół metra, nie wiem ile ma dokładniej. Ona z Pepco to jest. Ym, to było po jakieś dziesięć złotych, nie wiem dokładnie, nie pamiętam już. Ale to jest mega dobre, więc wam polecam serdecznie.
Potem mamy smycz Flexi z woreczkiem. Ona miała pięć metrów. Czemu miała? Bo kilka razy ją skracaliśmy i za niedługo będzie trzeba znowu ją skrócić. Bo oczywiście Lunka jest takim drapieżnikiem, że ona po prostu to gryzie, tak? Ona łapie za tą smycz i ją gryzie po prostu. Nie wiem, czy wy to, to widzicie, ale to są takie strzępki tej, tego materiału. I do tego oczywiście mam jeszcze tą standardową obrożę Flexi. To trochę jak objętością to jest dla jakiegoś owczarka niemieckiego, czy nawet i większego psa. To chyba będą takie chyba cztery części, tak sądzę. Mam jeszcze taką butelkę, która u nas się totalnie nie sprawdziła, bo ona tutaj ogółem się jakby się tak przechyliła, czy na przykład tak, to po prostu tutaj woda leciała, tak, i nie mogło się mieć w plecaku czy w torbie, musiał być tak stabilnie stać o tak, żeby się nie wylało, bo tak to już wam się leje do plecaka. Wiem, że tutaj było takie coś, ale Luśka nam to złamała, bo pogryzła to. Sami widzicie, że tutaj jest takie pogryzione. I to nie to dlatego, że kilka razy upadło nam się na ziemię, tylko Luśka nam to pogryzła. Tutaj mamy podajnik na woreczki i same woreczki. To jest taki zapas. Um, tutaj nawet mam nową paczkę. Oczywiście one są z Pepką. Tutaj jest jakiś rozwinięty, no nie? Znalazłam to tak przy okazji, no nie? Potem jest taka skórzana obroża. Ona tutaj taki metalik i ona jest z polo. Ona była też po jakąś dychę czy coś. Ona jest skórzana. Bardzo nam się, bardzo jest ciekawa i bardzo jest dobra, więc bardzo serdecznie polecam. Chociaż jej już nie ma, ale była dobra. Tu mamy już taki identyfikator Luśki. On, on nie jest do niczego przypięty, bo Luśka go raz zgubiła i nie mamy tego kółka. Tutaj mamy jej główny komplet spacerowy, czyli szelki, w których ogółem cały czas chodzi. Takie szelki czarno, e, czarno-czerwone. Do tego taka smycz z dwoma karabińczykami i kilkoma tymi przypięciami, żeby sobie zaznaczyć jakąś konkretną długość. I tak. I po prostu to na tyle w tej części, tak, bo jakby to chyba będzie podzielone. Nie wiedziałam, że tak będzie to nam długo trwało, tak, ale jak na razie pobojowisko wygląda tak. Więc po prostu ja wam się, się z wami żegnam. Do następnego. Pa, pa!